Cześć wszystkim, ja jestem Paweł.
A ja jestem Mirek. Dzisiaj, słuchajcie, zapraszamy Was do małej prezentacji nietypowej. Jesteśmy dzisiaj troszkę na sportowo z Pawłem i zobaczcie, zakupiliśmy takie coś, uszkodzoną matę żeśmy zakupili czy znaleźli. Widzicie, jak to wygląda, leży to tutaj przed nami, tu jakieś już kabelki, niedługo zobaczycie z bliska. Jest to tak zwana mata do tańczenia. Posiada tutaj takie wbudowane przyciski prawo, lewo, góra, dół, skos, start, select jakieś i tak dalej, a zatem jest to mata do tańczenia i zwykle ludzie wykorzystują to z jakimś tam programem do tego, żeby przed komputerem czy przed telewizorem odtwarzać, tańczyć.
Poczekaj, poczekaj, tańczyć?
Ludzie to odtwarzają, żeby tańczyć i kroki, to w zasadzie tylko do tego jest ta mata. My postanowiliśmy zabrać się za to naszymi łapkami. Paweł rozebrał tutaj to ustrojstwo, zaraz pokażę, Paweł i omówi jak, pokażę może to na zdjęciach, bo już nie będziemy Wam na żywo pokazywali, bo trochę Paweł dręczył to urządzenie.
Troszeczkę to trwało wszystko, ale się udało.
Troszeczkę to trwało. Tak, i że tak powiem, wyrypaliśmy do końca cały scalak, który tam był i tak dalej. Ktoś powie, Boże, no ale niedobrze, bo może tą matę można byłoby wykorzystać jeszcze do tańczenia. Słuchajcie, z naszym rozwiązaniem, Paweł, da radę wykorzystać to do tańczenia?
No oczywiście, że da radę.
I do tańczenia, ale nam przyświecał cel, żeby wykorzystać to do grania. Pamiętacie takie hasło na Polaku potrafi w projekcie naszym Graj z nami nogami? O to chodzi. Wyobraźcie sobie jakąś fajną imprezkę i przynosicie taką matę, proszę bardzo, do komputera i można sobie pograć nogami w ciekawe gry. W jakie gry sobie myślicie? No zaraz zobaczycie, że rzeczywiście Wolfenstein trzy D, Mario, co tam jeszcze, Paweł? Chyba jakieś inne gry, praktycznie dowolne gry, gdzie trzeba tylko przypisać klawisze, przyciski jakieś z, na przykład z klawiatury albo z myszki. Nie ma problemu. Przygotujemy tutaj programik w Delphi, w którym będzie można przekonfigurować taką matę do dowolnych przycisków, a zatem wszystkie gry przed Wami. Ale to nie wszystkie niespodzianki, bo w tej grze, zobaczycie, będziemy uczestniczyli nie tylko z samą matą, prawda? Bo, no bo dobra, chodzenie prawo, lewo, no to fajnie, ale sami sobie zdajecie sprawę, że no jeszcze nogami, żeby strzelać i jakieś inne operacje.
To czekaj, to a propos strzelania, to trzymaj tutaj.
O właśnie, proszę bardzo, tylko żeby nie mierzyć w Pawła, plastikowy pistolecik na kulki. Zobaczcie, taki pistolecik można wziąć i będzie można tu wszczepić sobie A T Tiny jakieś osiemdziesiąt pięć z mikroswitchem i za jego pomocą zrobić radiowy pilocik. Właśnie to dzisiaj Wam pokażemy, nie wiem, czy to dobrze widać, na tym tle taki radiowy pilocik. To jest, wiecie, zabawka po prostu jakaś tam, ale żeby się lepiej grało. Dzisiaj będziemy działali sobie w takim zestawie i chcemy Was zainteresować coś, żeby zabić nudę. Słuchajcie, czasami dzieci się nudzą, szczególnie w tych ciężkich czasach z koronawirusem, bo teraz ten projekt powstaje. Dlaczego dzieci mają siedzieć? Zobaczcie, jaka by to była radocha, gdzie jak powiecie im, weźcie, potańczcie na...
No to komu by się chciało, nie? A tak się podrzuci jakieś ciekawe gierki i już można.
No to gdzie... No, a dziecko mówi, ale obciach, uwa, ja tam obciach, ja nie będę tańczył.
Tańczył.
Ale jak miałby zagrać w jakąś gierkę, słuchajcie, i to wcale fajne gierki, No to zacznie się ciekawostka. A zatem przejdziemy za chwileczkę do dalszej części, w której pokażemy Wam, jak rozbroiliśmy przede wszystkim taką matę. Aha, może w tym momencie powiedzmy, że, bo ktoś może zapytać, Boże, ale jaki koszt był takiej maty? No nie wiem, trzydzieści, dwadzieścia złotych, już nie pamiętamy nawet, bo to y, była jakaś sobie mata, mieliśmy, y, już nie pamiętam jak dawno ona tutaj leży. Stwierdziliśmy, że trzeba ją po prostu wykorzystać, odnowić, a mówię, jak będzie trzeba w nią zatańczyć na niej, ktoś będzie jednak chciał, przyjdzie jakieś dziecko, dziewczynka i chce zatańczyć, nie ma problemu, da radę zatańczyć.
Da radę.
Eee, Okej, mała przerwa, zaraz wracamy, hej. No dobrze, słuchajcie, może przystąpmy najpierw do zbudowy pilota, tak? Pilota, y, który będzie symulował nam pistolet do gry, prawda? Do tej maty jako dodatek. Y, w tym celu, żebyśmy się za dużo nie bawili, przygotowałem tutaj na stole z daleka, widać na razie dwa zestawy uruchomieniowe. Jeden będziemy podłączali do komputera, on będzie pełnił przez kablem U S B, on to będzie zestaw, który będzie również podłączony do y, maty, prawda? Natomiast chcemy mieć pilot radiowy. W tym celu posłużymy się drugim zestawem, oba są wyposażone w moduły N R F radiowe. Tu pokaż, Paweł, może z bliska, jak to wygląda. Proszę bardzo, bierzemy sobie jakiś akumulatorek. Tenże akumulatorek podłączam do zestawu A T B, żebyście widzieli, że to jest pilot. Proszę bardzo, włączam mu zasilanie, już się za chwilkę włączy. Jest sobie, pokazuje, że T X będzie nadawał. Drugi zestaw, proszę bardzo, podłączamy do komputera kablem U S B. Tu, Paweł, może jeśli uda Ci się złapać, że na jednym widać R X, na drugim T X, tak? To sprawdźmy, czy działa nasz pilot. W tym momencie, gdy mamy tutaj tylko dwa przyciski, yy, bądź Paweł ustawił w tej grze klawisze bodajże E i R. Za pomocą tych klawiszy będziemy sobie realizowali strzelanie. Yy, pokaż, Paweł, teraz na ekranie komputera wzięliśmy sobie jakiegoś WordPada. Ekran komputera pokaż. Ja będę wciskał teraz te przyciski, proszę bardzo, zobaczcie, działają. Radiowo sobie przesyłamy tak naprawdę z tego zestawu informację do tego, a ten za pomocą V U S B przekazuje to do komputera. Oczywiście oba zestawy działają na mikrokontrolerach Atmega trzydzieści dwa, najzwyklejszych, słuchajcie, więc nie ma problemu, wszystko jest zrealizowane dosyć fajnie. Jak widać tutaj, proszę bardzo, mam nadzieję, że nawet z daleka wciskam jakieś przyciski i coś się dzieje, a więc za chwilkę przejdziemy już do samej gry, ale teraz najpierw ja poproszę Pawła, żeby nam opowiedział, jak przerabiał samą matę, żebyście zobaczyli, że to jest nic dla nas ciężkiego. Mała przerwa, hej. No dobra, Paweł, słuchaj, to teraz twoje zadanie. Pokaż y, króciutko na obrazkach, y, bo to już mieliśmy zrobione historię y, przeróbki i dewastacji maty, prawda?
No właśnie, jak się zabraliśmy za matę? No przede wszystkim na początek trzeba było rozkręcić obudowę. Z tym nie było większych problemów, zwykłe, zwykłym śrubokrętem krzyżakowym dało radę. No, jedyny problem jaki był, to mata. Wyjście maty jest, to jest taka taśma zakończona takimi powłoką węglową, tak? To się chyba tak nazywa dokładnie.
Mhm, tak.
I ta taśma była przyklejona do płytki Tutaj zaraz na filmiku to zaznaczymy. Była przyklejona do płytki do tych takich brązowych, czarnych padów, też węglowych. To na to trzeba było...
Też pokrytych powłoką węglową, no nie?
Tak, na to trzeba było szczególnie zwracać uwagę, żeby to się nic tam nie odkleiło, żeby ten węgiel się nie starł.
I żeby tej maści, i żeby tej maści, żeby tej, tej taśmy nie zniszczyć po prostu, no nie?
Tak, tak, tak. No, no tu było z tym trochę zabawy, żeby delikatnie to odkleić, wyciąć, ale, ale dało radę i myślę, że każdy sobie z tym na pewno poradzi. No jest to troszeczkę precyzyjna robota, ale, ale do zrobienia. No później to już była tylko kwestia wyjęcia y, płytki z obudowy. Tak jak widać to tutaj.
O, czyli tu widać całą płyteczkę w całej okazałości. Po wyciągnięciu kabel ten czarny to kabel U S B, rozumiem, doprowadzony, no nie?
Tak, no, no jej. Tak, tak, tak. To jest kabel U S B doprowadzony, zdecydowanie tu widać końcówkę. Jak widać, no jest tutaj w tej całej puszeczce sporo miejsca, żeby nawet własną jakąś płytkę elektronikę zamontować. Jest sporo miejsc do, do zamocowania płytki, także
I docelowo, docel, na razie do testów rozumiem, że wyprowadziliśmy sobie zamiast kabla U S B, to po prostu przewody do zestawu A T B do procesora, ale domyślnie docelowo możemy zrobić własną płyteczkę malutką, tutaj wrzucić i również wyprowadzić z tego swój własny kabel U S B do komputera, no nie?
tak, tak. E, oczywiście, no bo przecież teraz jesteśmy dopiero na etapie prototypowania, także no nie ma sensu tu oczywiście zestaw cały A T B by się nie zmieścił, e, ale jak najbardziej wyprowadzimy sobie, zaraz zobaczcie na zdjęciach dalej, przewody, które podłączymy do zestawu A T B, a dalej zestaw A T B do komputera.
No to lecimy dalej. Co tam dalej było robione?
Lecimy dalej. No właśnie, jak już udało mi się wyjąć tą płyteczkę, to zauważcie, że pierwsze, pierwsze co musiałem zrobić, to natrafić, to, znaczy nie tyle co natrafić, odciąć się od ścieżek, yy,
Które prowadziły od tych padów, rozumiem, w kierunku tego chipa, ale też gdyby one...
Tak, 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 bo tutaj na środku pod, pod tą czarną plamą chip jest właśnie zamontowany, do, który tutaj steruje tym wszystkim. No musiałem się odciąć tutaj w pewnych miejscach, widać, gdzie przecięte ścieżki. W tym miejscu, w tym miejscu się przeciąłem bodajże.
Aha.
To, to nie...
No to, to okej, to poprzecinałeś ścieżki, żeby tam gdzieś się to nie łączyło i tak dalej.
Tak, że, żeby to się nie łączyło, żeby tam, no nie, żadne sygnały nie...
W te miejsca później się przylutowywałeś, rozumiem, przewodami jakoś, tak?
E, tak, tutaj w niektórych miejscach pozdzierałem solder maskę.
Mhm.
Na tych pinach, tu na niektórych widać udało mi się spore, spore pole tej solder maski wyrwać, a gdzieniegdzie musiałem kombinować i tutaj jakieś naprawdę yy, na cieniutkich ścieżkach, tak.
Na cieniutkich ścieżkach robiłeś przejść, przejścia chyba, co? To pokaż następne zdjęcie. No to pewnie...
Tak, ale to da, da, dało radę to zrobić. Tu widzicie już yy, po, postawiłem kuleczki cyny.
Mhm.
No tutaj też w tych małych, mikrusich miejscach udało się, no do, do tego już bez problemu da radę przylutować przewód.
Ten no, nożyk wziąłeś, widzę, precyzyjny, kynary, no nie?
Tak, tak, tak. No taki nożyk precyzyjny, to w, w każdym sklepie malarskim można też dostać.
I dalej, co żeśmy robili? O, i tutaj już widać te kynarki.
Dalej.
Do czego one są? Do czego ich użyłeś?
A no właśnie, bo tutaj jak mówiłem, odciąłem większe pola masy, które, albo tutaj tych, te sygnałowe, które były, odciąłem i zostawiłem sobie miejsce na, na to, żebym mógł wygodnie przylutować przewody.
Te większe przewody, a,
Te większe przewody, tak, które wyprowadzimy na zewnątrz maty. Natomiast dokładnie.
a mają się dobrze trzymać.
Natomiast tutaj wewnątrz, w tej, w tej płyteczce, jak widzicie tutaj tymi kinerkami się podlutowałem po prostu do miejsc, takich, w których mi łatwiej będzie się podłączyć przewodami. Tu nieważne, że jest napisane jakieś tam G N D, V D D, nas to, nas to nie interesuje. Ja się tutaj wszędzie poodcinałem i po prostu powyprowadzałem sobie te złącza węglowe wszystkie tutaj do jakichś większych padów, żeby mógł się wygodnie podlutować do nich.
A, a, do, a dodajmy, że cała ta, ta mata to nie jest klawiatura matrycowa, tylko na środku ten pad wielki czarny to jest jakby ma, wspólna masa, a potem te wszystkie przyciski to są, każdy z nich jest zwierany do masy, rozumiem, no nie?
Tak, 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 tak.
Że tam jak się na macie staje, to on zwiera do tej wspólnej masy, prawda? Tylko ten chip mógłby nam przeszkadzać i potrzebowaliśmy chyba jeszcze jakąś jedną dziurkę, no nie?
Dokładnie, dokładnie tak to działa.
Coś ty tutaj zmajstrował.
No, no, no właśnie. Że, że, żeby to wygodnie tutaj przełożyć kable i się nie nakombinować, to stwierdziłem, że i tak skoro z tego chipa nie będziemy korzystali, no to...
A on jeszcze może nam przeszkadzać, gdybyśmy jakiejś ścieżki nie zauważyli.
A no właśnie, a przecież zasilanie się tam podłączy czy coś, no to ciach.
O matko, to go widzę, że odesłałeś do krainy wiecznych łowów. Lobotomię mu zrobiłeś. <laughs>
Dokładnie i od razu w miejsce tutaj
O matko, i z głowy wyprowadzone kabelki do góry. No toś ładnie przejechał.
dokładnie wprowadzone przewody należało już tylko dalej podlutować w odpowiednie miejsca.
O, no ładnie, ładnie.
Bez żadnego schematu, bez żadnej dokumentacji, wszystko po prostu miernikiem sprawdzałem po kolei, brzęczykiem, która ścieżka dokąd idzie, żeby się podłączyć.
Tu razem żeśmy siedzieli i, że tak powiem, sprawdzali później, który klawisz który, no nie?
Tak, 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 to dalej tutaj też zdjęcia porobiłem. O, tutaj jeszcze twoje łapki są, jak czyściłeś, pamiętasz te,
O. Tak, tak, te węglowe, aha, właśnie, bo jak żeśmy odlepili taką gumkę, która to przytrzymywała, to ta gumka zostawiła trochę kleju na tych węglowych powłokach i teraz trzeba uważać, żeby tego nie zedrzeć węglowych podłog, tych powłok, żeby one się stykały dobrze później z tą, z tą, z tą taśmą, dlatego delikatnie oczyściliśmy tylko z tego kleju jeszcze, no nie?
te rozpuszczalnikiem jakimś tam, nitro bodajże.
Tak, tak. I co dalej?
Dalej, no właśnie, tu jeszcze fragment oczyszczenia po drugiej stronie, po stronie tej maty.
O, tej taśmy właśnie, no nie?
Tak, później trzeba było to ostrożnie przykleić, docisnąć i wszystko skręcić.
O, i wszystko, to jest z góry widać tą taką jakby gąb, gąbczastą taśmę, która jeszcze na dodatek będzie dociskała obudową, którą się skręci w wielu miejscach, to ona będzie dociskała tą taśmę właśnie z tymi węglowymi przewodami. Obawialiśmy się, że to będzie coś może nie działało czy coś, ale jednak wszystko było dobrze, no nie?
No, tu, tu jeszcze, żeby wszystko było stabilniejsze, to użyliśmy kleju na gorąco, tu możecie zauważyć. W kilku miejscach postawiliśmy parę glutów, żeby to tam się nie majtało, nie, żeby te kabelki nie, nie rozpierały tam całej obudowy.
Tak, tak. Tak.
No i później mier-, mierniczek w dłoń, brzęczyk w dłoń.
I spraw, bo wiedzieliśmy, gdzie mamy wyprowadzoną tą wspólną masę i pozostałe przewody i z żabkami ciach i sprawdzaliśmy, na którym pinie, to już było fajne, sprawdzenie, na którym pinie mamy, że tak powiem, który przycisk maty, prawda? Góra, dół, prawo, lewo, strzałki, select, start, to wszystko, co mówiliśmy, no nie?
No chwilka zabawy z tym była, ale to już była czysta przyjemność, można powiedzieć.
Tak, no a widać, że mata skręcona, z powrotem ta obudowa skręcona, wszystko sprawdzone, proszę bardzo, przewody wyprowadzone i od tej pory to już tylko kolejna przyjemność, podłączanie A T B, co zaraz zrobimy na żywo, podłączymy i w końcu przejdziemy do tego, żeby zagrać w grę i pokazać Wam, jak to działa i czy to rzeczywiście będzie działało w oparciu o pewien projekt z projektu Orange Book, tak?
Tak, tak i No to ruszajmy.
No to ruszajmy. Chwila przerwy, hej.
Witam na podłodze tym razem. Ja się biorę za podłączanie.
Paweł nam pokaże, jak tutaj podłącza w końcu nasze ustrojstwo, czyli zobaczcie, mamy te przewody wyprowadzone. Paweł wystarczy, że teraz tylko musi zbadać, mamy opisane oczywiście na karteczce, którą tu Paweł ze sobą wziął. Mamy opisane mniej więcej sobie mapkę zrobiliśmy, jak, ta, jak się rozkłada ta, te przyciski i kolorki, a więc Paweł będzie to podłączał do zestawu.
Tak. My, my, do, my do sterowania oczywiście w tej naszej grze Wolfenstein Online potrzebujemy w sumie z maty cztery przyciski. Do przodu, do tyłu, lewo i prawo.
Czyli, czyli te pomarańczowe, prawo, lewo i niebieskie góra, dół, tak?
Tak, tak, tak. No to mamy tutaj opisane, jakbyś mógł tutaj przybliżyć.
Ja tu już przed chwilą pokazałem ładnie, to teraz spróbuj podłączyć, a ja pokażę, w tle mamy odpalony też WordPad, więc gdy Paweł, zobaczcie, na czym to wszystko polega, gdy Paweł już podłączy zestaw do kablem U S B, to w tym momencie naciskając matę będziemy widzieli z daleka tak naprawdę, czy tam się pojawiają literki.
A, dobra, dobra, dobra.
Można powiedzieć, że zamieniamy matę do tańczenia, słuchajcie, w zwykłą, w zwykłą, najzwyklejszą klawiaturę do pisania, klawiaturę komputerową. Tak? Przy czym pamiętajcie, że w Orange Booku będziemy starali się Wam pokazać jeszcze ładnie programik, to będzie urządzenie H I D, a pomimo to postaramy się Wam pokazać programik, za pomocą którego będzie można sobie wygodnie przekonfigurowywać przyciski, załóżmy z maty, tak? Żeby raz one mogły działać dla takiej gry, raz dla innej, a być może Wy wymyślicie jeszcze inne zastosowania. Poczekajcie do końca poradnika, żeby zobaczyć, jak wygląda już, jak będziemy grali w gry, a na końcu Wam powiemy jeszcze jedną ciekawostkę w aspekcie tego wszystkiego, co tu się dzisiaj dzieje, również o gamepadach, gdyby się okazało, że dla kogoś to jest za trudne. Ja tu w międzyczasie tylko jeszcze podpowiem, że to nie jest wcale tak, słuchajcie, że to jest gra tylko dla dzieci, bo powiem Wam, że dla dorosłych to jest niezła zabawa. Ja, jak wiecie, mam co zrzucić z siebie, może tańczyć to nie za bardzo mi się zawsze chciało, ale w taką grę poszaleć, no mówię Wam, że można się spocić po, <laughs> grając w taką grę, więc robiliśmy z Pawłem losowanie i tak się składa, że niestety ja będę musiał jako pierwszy przed Wami, pierwszy przed Wami zagrać.
Dobra.
Dobra, Paweł podłącza.
Dobra, pierwsza próba. Zobaczymy, czy dobrze trafiłem z kolorami przewodów.
Tak, i teraz ja trochę się oddalę, a Paweł będzie próbował pisać coś na klawiaturze.
Dobra, to najpierw strzałka do przodu.
O, patrzcie, są literki, widzicie?
Idzie.
Dobra, mamy W.
Tutaj, żeby było miejsce. Caps Locka klikam na klawiaturze, żeby były większe.
Żeby były duże litery, tak.
Yy, tak.
To teraz pokaż następne.
Dobra, prawo. D.
Proszę bardzo, leci D, słuchajcie, bardzo ładnie.
Tak sobie ustawiłem.
Teraz kolejne.
Lewo.
A, leci A nam na WordPadzie.
I dół. S. No to mamy.
Literka S, wszystko działa. Słuchajcie, moglibyśmy równie dobrze podłączyć inne przyciski start albo w ogóle wszystkie i właśnie je przekonfigurowywać.
To teraz jeszcze
Ale teraz na gorąco, uwaga, Paweł podłącza pilota, czyli ten pistolet, który mieliśmy. Proszę bardzo, i Paweł strzelaj. W, E, E, E i R, proszę bardzo, pięknie. Mamy, zobaczcie teraz pilota.
działa, działa.
O, i Paweł może teraz, że tak powiem, chodzić po klawiaturze nogami, spójrzcie.
A tam w tym momencie się przesuwają.
I przy okazji mogę od razu.
O. Dobra, Paweł, to teraz zamieniamy się rolami. Ty będziesz podłączał grę, a ja spróbuję pograć zgodnie z obietnicą. To na razie, zaraz wracamy, hej.
No dobra, to zabieramy się za konfigurowanie Wolfensteina trzy D.
Paweł znalazł takiego w internecie, jak rozumiem, tak?
No właśnie, tak, tak, bo już przenieśli, że można sobie pograć w przeglądarce, także skorzystamy z tego. I dobra, sprawdzimy na samym początku ustawienia. Tu mamy control, bo tak, ja w kodzie programu ustawiłem sterowanie do przodu, właściwie cztery przyciski, pod którymi kryją się kody W A S D. Także tu jak widzimy, tak, tak, standardowo.
Czyli standardowe takie przyciski dla graczy, no nie?
Tego tutaj mamy w lewo to jest A, w prawo D, do przodu W i do tyłu S. No i tu jeszcze mamy strzelanie i open, otwieranie.
Ale rozumiem, że sobie takie przyciski ustawili, żeby to wgrać do naszego mikrokontrolera, te przyciski.
Tak, tak, to już mamy wgrane E i R, tak jak tu widać.
Bo w tej chwili, bo nie mamy na razie jeszcze programu rekonfiguracyjnego, później będzie można sobie dowolne ustawiać kody klawiatury w naszym mikrokontrolerze, prawda?
Tak, na razie to musimy jednak na sztywno robić w Eclipse, ale to później się przygotuje do tego program. Dobra. No to co, to lecimy z grą.
Tylko daj mi proszę cię najsłabszy poziom z najsłabszych, tak? Wiesz, bo ja...
Ale czemu? <laughs> Can I play, daddy?
Jak to... Tak, can I play daddy, bo, <laughs> bo ja jestem cienki, cienios jestem.
<laughs> No nie, no dawaj, don't hurt me.
Nie, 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 dawaj, dawaj, najsłabszy, najsłabszy.
Dobra.
O, dobra, to lecimy, trudno, ja będę teraz występował.
Dobra, to lecimy.
Przerwa mała. Teraz rozumiem, możemy rozpoczynać granie. Tutaj w tej chwili spróbuję sobie, słuchajcie, e, sprawdzić, czy to działa. Strzelę sobie. Działa strzelanie, ale nie mogę marnować broni, a zatem tak, idę do przodu. Słuchajcie, ja to nie będę może takim wytrawnym graczem, ale proszę bardzo, idziemy dalej, szukamy tutaj. A nie, miałem otworzyć, dobra, idziemy dalej, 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 tutaj nic nie ma. To z tej komnaty trzeba szybciutko wyjść i lecimy. No co jest?
No, ale otwórz, otwórz.
No dobra, dobra, otwórz. No ale nie w tą stronę, słuchajcie, ja to nie jestem taki... <laughs> Kurde. Ale, ale powiem wam, że zabawa jest przednia z taką matą. Ciach, ciach, teraz do przodu, lekko w lewo.
No, coś wolno tymi nóżkami machasz.
O. A, kurczę, no, no, no dobra, dobra, ty nie bądź taki, potem ty pograsz, to zobaczymy. Ach. No dobra, i tam lecę, słuchajcie, do przodu. O, patrz jak szybko biegnę, widziałeś? Leciutko w lewo, żebym <laughs> do drzwi doszedł. No co jest, kurde, te nogi mam takie jakieś. Dobra, ciach, otwieramy pilotem. O, tu będzie chyba walka jakaś, słuchajcie. Jest, jest, jest jakiś...
Jest kluczyk.
Gdzie on jest?
Dawaj go. Dawaj, bo strzela już.
Ale gdzie? Dobra, ale ja nie widzę, gdzie on jest.
No podejdź bliżej.
A dobra, dobra, muszę w niego strzelić. Dobra!
Dobrze.
Jeden, jeden załatwiony, słuchajcie.
Dobra, dawaj dalej.
Mogę, mogę lecieć dalej, przeżyłem. A...
Już przynieść ci ręcznik?
Ja już jestem mokry. O, dobra, no, to jest następny.
Po lewej, po lewej, po lewej.
Słuchaj, dobra, widzę, widzę. No, co jest?
Dawaj, strzelaj! Dobrze.
Dobra, słuchajcie, lecimy dalej. A tu jakiś kurczak był, mogę chyba coś pożywić się, prawda, tym kurczakiem. Jak przez niego przejdę. O, dostałem kurczaka.
O.
<laughs> Słuchajcie, osiemdziesiąt sześć procent energii. Jest. Gramy dalej. Jestem szybki Bill, słuchajcie. Nie wiem, jak to mi szybko idzie, ale powiem wam, że na imprezach.
Taka gra to jest, powiem wam, bomba. A, no trzeba było... No co jest, pilot, słuchaj mnie tutaj. Tam już wszystkich zakatrupiłem. Mogę iść gdzie indziej? Nie, dobra, a tam chyba też można jeszcze było gdzieś. Były tam jakieś drzwi, Paweł, jeszcze?
Były, były, były drzwi, tam gdzie tego pierwszego zabiłeś.
Dobra, słuchajcie, ach! Mówię wam, pograjcie nogami, to jest... To jest dopiero rewelacja. Wam się wydaje, że to takie proste? To dawajcie ze mną, słuchajcie. Mam nadzieję, że odtworzycie sobie taki układ i pogracie. Dobra, tutaj ma, mam nadzieję, że jakiegoś gościa jeszcze załatwię. Nie, dalej idziemy. No ja to po ścianach trochę jak pijany, <laughs> jak pijany zając.
A co ty taki pijany jakby? <laughs> Tak na lewo chodzisz, na prawo.
Trudno, trudno. Dobra, dawaj, otwieraj. No gdzie są jakieś... No dobra, kurczaka widzę, ja to...
<laughs> Na pierwszy.
No nie, patrzcie, ja to tylko mniam, mniam, a potem brzuch rośnie, słuchajcie.
<laughs> No niby Wolfenstein, a jednak kurczaczki tylko zbierasz.
No. <laughs> Dobra, słuchajcie, ja to widzę, że za długo nie pogram chyba. Ach, tutaj jeszcze jak ktoś będzie, to ale... No co ja marnuję? Tutaj nic nie ma.
No taki poziom wziąłeś.
Dobra.
Mogę pograć tatusiu?
O.
<laughs>
Dobra, słuchajcie, to, to by było na tyle z moją grą. Wybaczcie mi, że ja dłużej nie pogram, ale podejrzewam, że parę kalorii, słuchajcie, straciłem, prawda? Tylko wam pokażę jeszcze jedną rzecz. Tutaj, Paweł, pozwól, że stój z kamerą. Takie pokażę wam dwa gamepady. Gdyby komuś się znudziło gdzieś tam na końcu granie w oparciu o taką matę, to słuchajcie, są różne tego typu stare gamepady, starocie pewnie znajdziecie gdzieś u siebie na U S B. Chodzi o to, oczywiście takiego U S B nie podłączymy do procesora A V R, ale co możemy zrobić, słuchajcie? Rozebrać taki gamepad, wstawić tam nasz mikrokontroler jakiś A T T osiemdziesiąt pięć, podłączyć się tym mikrokontrolerem do tych wszystkich przycisków na gamepadzie, a następnie przewód U S B podłączyć do mikrokontrolera A V R i to tego podłączyć, słuchajcie, do komputera i sobie wygodnie grać, albo może bez przewodu U S B, z N R F-em, tak jak tu mamy pilota, prawda? I tego, i macie, zobaczcie, radiowego gamepada, którego, którym możecie grać na klawiaturze. Mam nadzieję, że to widać, ale dobra. Jestem zmachany, słuchajcie. Ledwo dyszę. Teraz w takim razie Paweł zabierasz się do roboty.
Tak, teraz moja kolej.
Tak, przerwa. <laughs> Dobra, słuchajcie, teraz Paweł szuka Mario.
Czekaj. Czekaj, czekaj, muszę wybrać.
Dobrze, dobrze. To tak w międzyczasie, to nie musimy potem tego nawet. Dobra. Jest gra Mario. Tutaj rozumiem, Paweł, te same przyciski. Ty nie będziesz stosował tej pilota.
Tak, ja, ja nie będę strzelał, mi wystarczy tylko W A S A D do chodzenia, do skakania i do chodzenia prawo-lewo tą platformą.
No to w takim razie rozpoczynaj, Paweł. Teraz ty się trochę będziesz pocił.
Dobra, tylko mnie jakiś grzybek zastrzelił. Dobra, lecimy. Lecimy w prawo, w prawo, skok.
No, dawaj, dawaj. <laughs> O, patrzcie, patrzcie.
Dobrze, dobrze. Tak. No, no, o kurde. Ja to muszę złapać. Dobrze.
No, cwaniaczek.
Jestem wielkoludem.
No, temu idzie lepiej niż mi, ale patrzcie. <laughs> No powiem wam, że takie imprezy to bomba.
Aj, kurde, dostałem, dobra.
<laughs>
Muszę, muszę go... Tak. Tak, dobrze. O kurde, tam mi jakaś reklama zasłania kocia.
Dobra, dobra.
Dobra, to jest jakiś...
Dawaj. No, panie to...
Kolejny grzybeczek, dobra.
A, ty masz, widzę, opanowane.
Dziura. <laughs> Spadłem.
Załatwiłem cię. Dobra, dobra, słuchajcie, to by było na...
Jakaś reklama podła mi zasłaniała. <laughs> Dobra.
Dobra, sekundka. No dobra, to by było na tyle, słuchajcie, pograliśmy z Pawłem, może niedługo, no ale też chodziło o to, żeby nie zabierać waszego czasu za dużo. Paweł, zmachałeś się trochę, przyznaj się.
No troszeczkę się zmachałem.
A no właśnie, ale słuchajcie, kalorie ubywają i jak widzicie, nie tylko dla dzieci.
<laughs>
Imprezka, słuchajcie, czasami coś, prawda, pod szyję i tak dalej, a do tego taka gra. Powiem wam, zaskoczcie swoich znajomych. Wiecie, każdy może mieć taką matę chińską, ale koniec z chińszczyzną, trzeba pomyśleć po naszemu. Wyob- spróbujcie uruchomić swoją wyobraźnię, zaskoczcie rodzinę, zaskoczcie znajomych, zbudujcie sami takie sobie urządzenia i słuchajcie, pokażcie, że my, Polacy, też potrafimy myśleć. Dlatego tam napisaliśmy teraz Polska. To jest bardzo ważne i chcemy was zarazić również ideą, pomysłowością, żebyście mogli budować własne układy. Paweł się sporo tu napracował, pokazywał, jak nawet przedziurawił chińskiego salaka.
Trochę zabawy było, ale do zrobienia i myślę, że każdy z Was również da radę zrobić coś takiego we własnym domu.
Mamy zatem nadzieję, że to, co tu też pokazaliśmy, pomoże Wam podjąć decyzję, czy warto zainwestować, dołączyć do projektu Orange Book na Polak Potrafi. Zapraszamy chyba, tak?
Zapraszamy do projektu Orange Book.
Do...
Dokładnie.
I pamiętajcie, to co jest dla nas bardzo ważne, poinformujcie swoich znajomych, gdzie się tylko da, na jakich forach działacie. Nie muszą to być tematyczne fora, mogą być inne. Pamiętajcie, że często przychodzą dziewczyny później do nas, dzwonią do sklepu i się pytają, do pani Aneta zawsze z uśmieszkiem <laughs> mówi, nie żeby się śmiać z kogoś, no wie pani co, tu gdzieś usłyszałam na Facebooku, ktoś udostępnił mi taki post, a tam jakiegoś tego Atnela, książka, chciałam w prezencie kupić mężowi. Także naprawdę warto udostępniać i nie mówić, że a, ja nie mam znajomych wśród elektroników. Udostępniajcie to wszędzie, nie tylko dla elektroników, a naprawdę skorzysta na tym projekcie wiele osób, tak? <laughs> To by było na tyle.
Do zobaczenia, pa pa.
Hej moi drodzy, do następnych filmików. Na razie, hej, pa!